Cześć wszystkim! Dzisiaj będziemy robić soczek z mandarynek! Tak wygląda mandarynki. Tak wygląda. Tak Mam Tak wygląda. Tak wygląda. Tak wygląda. to wygląda. zaczynajmy. <laughs> Okay. Okay, it's when you do jump. ah Do your best pussy? Best? Really? Like, think it's <laughs> cool! <laughs> you that in case? Yes! will be either Yes! It be cool! cool.

Proszę. Jak tutaj lecę. Spróbujesz Soczku, że jest smaczny? Yes! Come on! Pycha! Oh, tak? Yeah. Super! Naleć Ci do szklanki? Aha. Yes! No sobie zostawimy. Cool! Proszę bardzo, nalejmy Soczku do szklanki. Nice! Ci. Niektóre soczki mają również fusty, więc jak komuś fusty nie smakują, to zawsze można przelać przez sitko. Proszę bardzo. Teraz będzie soczek bez fusów. Będzie przecedzać się przez sitko. Możesz zamieszać rurką. Ok. Jak marmolada. teraz. I co? <grystanie> <grystanie> Dobre! Dobre? Dobrze. To co, robimy dalej sok? Tak! I śpiasz to było jakby wylaził z No, ale to trzeba <grystanie> Aha. Wow. Podobała Ci się średni soczku? Tak! Jakie yes. chciałbyś jeszcze o was zrobić jako sok? Jatuszko! Cool. Super! O! I yes. Jakie jeszcze? Gruszka, ale będzie taka rozpalana. Nie, mamy takie twarde gruszki. No Okej, okay, dziękuję Ci Arturku za pomoc. No to wam się podobało. Zróbcie łapkę w górę i nas pogróci nasz kanał. Na kawałeczki szkin. Dobra, pa, papa, to jeszcze raz na dole. Chwaczki, ja wiem,